Niestety Shrek pięć może okazać się naprawdę srogą klapą i powodów, aby tak się stało, jest przynajmniej kilka, ale to, co jest najciekawsze, to że do sieci wypłynęły nowe informacje na temat filmu i jeśli to wszystko ma tak wyglądać, to powiem wam szczerze, szykuje się przed nami wielkie rozczarowanie. Kilka miesięcy temu dostaliśmy zapowiedź Shreka piątki, chociaż bardziej był to materiał pokazujący zapowiedź obsady, no ale poniekąd ten materiał dał nam pogląd na to, czego możemy się spodziewać. Powiedzieć, że zapowiedź nie przyjęła się najlepiej, to jak nic nie powiedzieć. Ponad sześćset czterdzieści tysięcy łapek w dół, które znacząco przewyższają łapki w górę. Największym echem odbiły się oczywiście projekty postaci, które znacząco odbiegają od tego, co widzieliśmy w poprzednich animacjach. Na ten temat mam wrażenie, że powiedziano już chyba wszystko, więc tylko tak w ramach przypomnienia powiem wam tyle, że fani podzielili się na dwa obozy. Jedna strona twierdzi, że zmiany w animacji są w sumie spoko, argumentując, że technologia idzie do przodu i wiecie, każda kolejna część powinna mieć jakiś swój własny styl. Druga strona, po której jest zdecydowanie więcej osób, twierdzi, że animacja mimo swojej nowoczesnej kreski jest gorsza niż w poprzednich częściach, zbyt cukierkowa i w ogóle wygląda to jakoś disneyowsko. Niektórzy nawet starali się ulepszyć tę zapowiedź na własną rękę, co tylko podkręcało całą tę nagonkę na nowego Shreka. To jest po prostu niesamowite, że nowy Shrek zadebiutuje aż szesnaście lat od premiery ostatniej części. Aż musiałem się upewnić, czy czegoś nie przekręcam, ale faktycznie Shrek Forever debiutował w dwa tysiące dziesiątym roku. Od tego czasu trudno oczekiwać ciągle tego samego obrazka. Wygląd tej animacji w tej zapowiedzi oczywiście nie przypadł mi do gustu, ale jeszcze olałbym to, gdyby chociaż taki Shrek piąty obronił się ciekawą historią. A okazuje się, że ta historia ma być taka, którą widzieliśmy już w kinie przynajmniej kilka razy. Naprawdę boję się o jakość tego scenariusza. Samo pojawienie się tego a la TikToka na teaserze było żenujące i jasno pokazuje, że animacja może celować naprawdę w bardzo młodych widzów kosztem ciekawej historii o wartościach rodzinnych, kosztem ukrytych smaczków z kultowych filmów i wydarzeń ze świata, czy kosztem po prostu humoru, który zostanie spłycony, szybki i prosty, byle tylko każdy go zrozumiał. Wygląda to, jakby wielka korporacja próbowała wyczuć, co jest na czasie i co kręci młodzież oraz dzieciaki, ale wiecie, jak to się zazwyczaj kończy. Warto trzymać kciuki, aby tylko nie zrobili z tego przeciętnego musicalu lub jakiegoś teledyskowego montażu, jakim była na przykład nasza rodzima Nowa Akademia Pana Kleksa. Po szesnastu latach otrzymamy na pewno coś nowego, coś innego, a najbardziej mnie przeraża, że studio oddali się od swojego uniwersum i będzie chciało się przypodobać młodszym odbiorcom, serwując mało skomplikowaną lub oklepaną rozrywkę.
Nie macie takiego wrażenia, że wprowadzenie tak gwiazdorskiego nazwiska, czyli Zendai, która w nowej części odegra córkę Zielonego Ogra, może poskutkować tym, że to ona będzie na pierwszym planie i to ona będzie najważniejsza w całej tej historii, a nie Osioł, Shrek czy Fiona?
Hi, I'm Zendaya.
Gdyby tak się stało, to wywróciłoby to uniwersum do góry nogami, no bo wiecie, ta historia zawsze kręciła się wokół tytułowej postaci. W jedynce poznawaliśmy Shreka i z czym się musi mierzyć taki zielony ogr, w dwójce jak zmaga się z teściami, w trójce jak szukał następcy tronu, a w czwórce jak miał dość rodzinnego życia i ponownie chciał straszyć okolicznych wieśniaków. A teraz pojawiają się obawy, że taki Shrek zejdzie na dalszy plan. Na początku myślałem, że ten film może opowiedzieć o relacji rodziców ze zbuntowaną córką, co byłoby nawet spoko i miało jakąś wartość. Tutaj jest nawet potencjał, ale boję się, że to ucieknie w inne strony, a nawet bardzo oklepane strony. Zresztą wystarczy spojrzeć na nowe informacje na temat piątej części Shreka, które dla mnie brzmią naprawdę absurdalnie. I sam jestem ciekawy teraz, co o tym sądzicie. Ostatnio pisze się o tym, że wyciekła fabuła nowego Shreka piątki i oczywiście warto traktować te informacje z przymrużeniem oka, ale też warto na chwilę się przy tym zatrzymać, bo okazuje się, że za przeciek jest odpowiedzialny nie tylko pewien użytkownik Twittera, który w sumie jako pierwszy zapowiedział przed premierą teasera, że zobaczymy w nim Zendaję, ale też jest wiele innych serwisów, które powołują się albo na niego, albo na swoje źródła. Jeśli to, co napisano, okaże się prawdą, no to chyba nie wróżę dobrze nadchodzącej animacji. No bo posłuchajcie tego, głównie chodzi o to, że fabuła głównej części ma opierać się na tym, że córka Shreka zacznie praktykować magię i przez swoje czary przypadkowo przeniesie Shreka z osłem do prawdziwego, współczesnego świata, z którego ci będą próbowali się uwolnić, by wrócić do Zasiedmiogórogrodu. I tutaj się sprawdza to, o czym wspomniałem przed chwilą, czyli co jakiś czas będziemy oglądali Shreka i osła, jak to oni nie rozumieją współczesnego świata, być może będziemy mieli jakieś chwilowe gagi i przebitki, ale fabuła głównie skoncentruje się na córce, która będzie robiła wszystko, aby odnaleźć sposób, by sprowadzić ich z powrotem do baśniowego świata. Wielu fanów szybko porównało to do fabuły Smurfów i w ogóle jeszcze kilku innych filmów, co sprawia, że taki zabieg jest zwyczajnie nieoryginalny. Poza tym, jak to miałoby wyglądać, że połączymy animację ze światem rzeczywistym, jak w jakimś kosmicznym meczu, czy może dostaniemy pełną animację, co chyba bardziej możliwe, i współczesny świat przeniesiemy komputerowo na stylistykę Shreka. Muszę przyznać, że jest to w sumie pomysł nieciekawy, kompletnie tego nie widzę i to już całkowicie wywraca nasze zielone, kultowe uniwersum. Mam nadzieję, że to jednak plotka, chociaż trochę ją potwierdza to TikTokowe lustro ze wspomnianej zapowiedzi. Jedno jest pewne, że ta współczesność będzie, czy tego chcemy, czy nie, i od tego na pewno nie uciekniemy.
Ale żeby nie rozgadywać się nie wiadomo jak na ten temat, to odpowiedzmy sobie konkretnie na pytanie, dlaczego Shrek pięć ma wszystko, by stać się prawdziwym niewypałem. Pozwólcie, że przedstawię wam dziesięć krótkich argumentów. Po pierwsze, wspomniany styl animacji, wyglądający jak fanowski remake. Jeśli będzie tak jak na zapowiedzi, to odcięcie się graficzne od tego, co doskonale znamy, wpłynie raczej negatywnie na tę serię. Już teraz widziałem osoby, które zwyczajnie nie mogą tego przełknąć i deklarują, że nie wybiorą się nawet na to do kina, bo ich po prostu zwyczajnie to nie zachęca. Po drugie, odświeżony na niekorzyść sam wygląd bohaterów. Po trzecie, zmiana studia, które w ogóle zajmuje się tą animacją. Przy filmie pracują w większości inni twórcy, inni projektanci, nieco inny skład, co budzi obawy o spójność z poprzednimi częściami. Po czwarte, odejście od ducha oryginału, tiktokowe wstawki i usilne przypodobanie się do, nazwijmy to, tiktokowej młodzieży, zapominając chyba o tym, za co naprawdę pokochaliśmy Shreka. Ja rozumiem, że trzeba iść z duchem czasu, ale nie trzeba chyba aż tak się odcinać od kultowej serii i poganiać za trendami, które w dwa tysiące dwudziestym szóstym i w kolejnych latach mogą być już inne lub nieaktualne. Mam wrażenie, że Shrek pięć może naprawdę się szybko zestarzeć. Po piąte, dochodzą słuchy o problemach przy produkcji. Warto zwrócić uwagę na długi czas oczekiwania i liczne zmiany w ekipie, co może świadczyć o chaosie produkcyjnym i wpłynąć na jakość filmu. Po szóste, kolejni bohaterowie do kolekcji. Zaczyna się robić tłoczno. Mamy teraz nie tylko Fionę, Shreka, osła i postacie poboczne, a na pewno jeszcze jakiegoś antagonistę, ale mamy także córkę zielonego ogra. Obawiam się, że będzie coś kosztem czegoś i czas na ekranie dla którejś z postaci na pewno mocno ucierpi. Po siódme, fabuła. Jeśli będzie faktycznie taka, o jakiej wspomniałem, czyli przewidywalna, wtórna, mało uniwersalna, czyli w żaden sposób nie zadowalająca zarówno dzieciaków, jak i starszych odbiorców, to jedyne, gdzie film osiągnie sukces, to tylko w portfelu. Po ósme, tutaj raczej kwestia tycząca się tylko polskiej wersji językowej. Jak wiecie, za głos osła ma odpowiadać Maciej Stuhr, który wybrzmi przy pomocy sztucznej inteligencji, co też budzi obawy, czy uda się zbliżyć do tej jakości i stylu, który lata temu rewelacyjnie zaserwował nam Jerzy Stuhr.
No chodź, Shrek, bo korki będą, no!
Po dziewiąte, to my, czyli widzowie i fani serii. Każdy z nas ma jakieś wymagania. Po takim czasie i tylu filmach każdy z nas ma swoją wizję tej piątki, każdy z nas się nakręca, co umówmy się nie pomaga później w odbiorze tego filmu. Spójrzmy też na jakąkolwiek inną dużą serię, na którą składa się przynajmniej kilka produkcji. Wrócić po tylu latach z kolejną częścią i stać się prawdziwym hitem jest naprawdę trudno. No i po dziesiąte chciałem powiedzieć, że zmęczenie serią, ale nie wiem, czy można tak to nazwać. Raczej trzeba zadać sobie pytanie, po co nam w ogóle ten piąty Shrek? Okej, bo pieniądze, okej, bo fajnie, że znowu sobie wrócimy do tego świata, ale czy to naprawdę jest konieczne? Gdzieś uważam, że ta historia Shreka została już poniekąd wyczerpana i kolejne części to tylko odcinanie kuponów bez żadnych świeżych, fajnych pomysłów.